Serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców, gości i miłośników folkloru na kolejną edycję Międzynarodowego Festiwalu Kaszubskie Spotkania z Folklorem Świata. Przed nami kilka dni wypełnionych muzyką, tańcem, kolorem i radością. W tym roku w Brusach i sąsiednich miejscowościach gościć będziemy 16 zespołów folklorystycznych, w tym aż 7 z zagranicy. To będzie prawdziwe święto kultury, które pokaże, jak różnorodny i piękny jest świat tradycji ludowej. Co więcej, tegoroczna edycja wpisuje się w obchody 45-lecia zespołu pieśni i tańca Krëbane. To zespół, który od lat promuje kaszubską kulturę nie tylko w Polsce, ale i poza granicami. Finałowy koncert w Brusach, który odbędzie się 27 lipca, będzie z pewnością niezapomnianym przeżyciem. Poprzedzony będzie on mszą świętą z udziałem wszystkich zespołów. Następnie uczestnicy, tworząc barwny korowód, przejdą na scenę główną. Zachęcam też do udziału w wydarzeniach towarzyszących. W piątek, 25 lipca, zapraszamy na Muzykobranie z koncertem Baranowskiego i innych artystów. A w sobotę, 26 lipca, na Jarmark Zaborski, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie, od lokalnych przysmaków po rękodzieło i występy zespołów z regionu. Więcej informacji na stronie brusy.pl. Serdecznie zapraszam Państwa w imieniu wszystkich organizatorów. Witold Osowski, burmistrz Brus.